Cześć, nazywam się Bartosz Sojka i jestem trenerem taekwondo I T F w klubie Samuraj. Powiedziałbym, że zmieniło się bardzo znacząco. Zacząłem trenować taekwondo jako dziesięciolatek i szczerze mówiąc, niewiele jeszcze wtedy miałem wspólnego ze sportem. Zaczynałem jeszcze trenować, kiedy nie, Samuraj, klub Samuraj nie istniał jeszcze nawet, kiedy trenowaliśmy w liceum numer dziesięć, to jeszcze e, trener Dariusz Habiak był e, moim trenerem i pamiętam, że dużo pewności siebie mi to dodało. Jako dziecko, kiedy zaczynałem, brakowało mi jej y, znacząco i uważam, że taekwondo mi w tym pomogło, by troszkę odnaleźć taką wewnętrzną odwagę. Też pozwoliło mi zdobyć pewne umiejętności, by poprawić swoją kondycję, by zrzucić troszeczkę wagi, ponieważ byłem raczej po tej pulchnej stronie. <laughs> No i na, na pewno dużo, dużo pewności siebie.
Ręka, która jest pod spodem, będzie blokować.
Uważam, że taką największą wartością, którą taekwondo ze sobą niesie, jest przede wszystkim pokora i szacunek. Szacunek do samego siebie, szacunek do innych. Taekwondo pozwala poznać pewne hierarchie, że jeśli jest opcja się czegoś nauczyć, traktujemy osobę, która posiada większą wiedzę, z pewną dozą szacunku, a odnośnie pokory, że pokazuje, nawet kiedy myślimy, że już wszystko umiemy, to pojawia się jakiś aspekt techniczny, który sprawia nam więcej trudności i uważam, że to, to jest dobra nauka zawsze na przyszłość. Myślę, że jako trener najważniejsze, za najważniejsze uważam to, żeby przekazać każdej osobie, niezależnie od wieku czy poziomu zaawansowania. Nie chodzi o poziom zaawansowania w taekwondo, tylko ogólnie w aktywności fizycznej, że może wprowadzić do swojego życia pewne zdrowe nawyki, pewne ćwiczenia, które są wykonywane na treningach, również taka osoba może wykonywać w domu i po prostu pomóc ludziom prowadzić zdrowszy tryb życia. Moja ulubiona technika w taekwondo? Pandei dolio, <laughs> pandei dolio chagi, obrotóweczka tak zwana. Bardzo lubię tą technikę, uważam, że jest bardzo popisowa i jak się jej dobrze y, ktoś nauczy, to zawsze z przyjemnością się ją kopie, to na pewno.
W klubie Samuraj na ulicy Bałtyckiej prowadzę obecnie trzy grupy. Wszystkie są na poziomie podstawowym, są to nowe osoby. W zależności od tego, jaka jest grupa, trening się troszeczkę zmienia, ponieważ dzieci młodsze na pewno dużo bardziej wolą pomiędzy pewnymi ćwiczeniami, żeby była jakaś zabawa, ponieważ no, są dziećmi, chcą jeszcze, chcą jeszcze się bawić. No i im wyżej wiekowo idą te grupy, tym ten trening staje się, <laughs> w cudzysłowie, troszkę bardziej e, poważniejszy. E, są stosowane bardziej zaawansowane techniki, przez to, że dorośli i starsza młodzież ma już pewne nawyki ruchowe wyćwiczone. I na to na przykład na najmłodszych grupach trzeba zwracać uwagę, żeby dzieci dobrze wykonywały te ćwiczenia, a u dorosłych no, można je już głównie korygować, bo już ciężko jest zmienić pewne rzeczy. Także to było kilka słów e, o mnie. Jeśli zainteresowało Was to, co powiedziałem na temat treningów, czy na temat tego, co taekwondo wprowadza do życia, to serdecznie zapraszam na treningi. Do zobaczenia.